Kurwa, stary, to my mieliśmy kiedyś taką akcję, jak OIO wychodziło, nie wiem, czy wy wiecie, jak dropiliśmy OIO, nie wiem, czy wy wiecie, ale kurwa wyszła, cała płyta zlikowała jakby.
Cześć chłopaki, chciałem się tylko pochwalić.
Tak?
Jakieś takie łebki inside'owo, ja nie wiem, czy oni mieli dostęp do dysku Igiego, bo Igi miał w kurwę tych lików, stary, zawsze.
No, Igi miał najwięcej w ogóle chyba.
Wyszła i miał problem z tymi likerami, że w ogóle w trakcie jakby powstawania OIO to kurwa on też robił jakieś swoje rzeczy i to wszystko liknęło, nie?
Okej.
I to były takie rzeczy na ten album, który wyszedł po OIO jego, a on później tego nie wrzucił wszystkiego, bo to wyjebało.
Wyjebało.
Ja stary mega to digowałem i w ogóle dostałem się na ich Discorda, stary, gdzie ziomek, który posiadał te kurwa wszystkie numery, golił kurwa chopie flotę od kurwa dzieciaków, że push i stary...
Ja pierdolę.
I było tak o, wiesz, jak masz wydarzenia na Discordzie.
No, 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 no.
I było wydarzenie, stary, że 18 coś tam wpisowe, 10 zł, puszczam 30 sekund nowego liku, kurwa Young Igiego, stary.
Ej, ale to...
Wiesz, o co chodzi, czyli...
Ale to jak to liknęło? Liknęło to kurwa przez jakiegoś realizatora?
Nie wiem, no... Nie, stary, to wszystko było u nas na kompach. Nam się wydaje, że to było jakby od Igiego, no bo wtedy jakby ktoś miał dostęp do jego jakiś kont, on zawsze miał problem z tymi likerami i tak dalej.
Aha.
Ale tam była taka faza, że ja jakby zesnajpiłem jakoś tego ziomka, który to jakby jest na tej grupie, i napisaliśmy do niego tak, wiesz, tak lajtowo ogólnie, nie, że zesraliśmy się do niego i jakoś to załagodziliśmy, że oni tego nie liknęli, ale jakie tam dalsze kroki z tym były, to ja nie wiem, bo później jakieś rzeczy likowały i tak, nie?
No. Pojebane to jest.